Witanko z wieczora, tym razem z pracy, gdzie zabrałem sobie do testowania tego Haikelite'a H K dziewięćdziesiąt, no, która jest typowym szperaczem, jak już się kiedyś przekonałem, bo moja pierwsza taka latarka, mm, no, kilka lat temu, w sumie to ze dwa lata temu się zaczęła cała ta przygoda moja z latarkami i pierwszy był taki właśnie szperacz, niedrogi, za jakieś tam siedem osiem dyszek, plastikowy, ale no on miał bardzo wąski promień, praktycznie chodząc po zakładzie, świecąc na jakieś obiekty w odległości dziesięciu do stu metrów, to tam miałem tylko metrowe pole oświetlonego obszaru, no. Metrowy punkt. Z bliska to miałem nawet tylko półmetrowy punkt, także ta latarka była bez sensu yy, na takie potrzeby yy, stróża nocnego, no bo praktycznie nic nie oświetlała oprócz tego punktu, którym mogłem tylko śledzić jakiś, nie wiem, poruszający się obiekt albo wskazywać na coś tym punktem. To było dobre, no ale tamta latarka poszła dla brata, który jest wędkarzem. Jemu na przykład coś takiego nad wodą się bardziej przyda, żeby poświecić sobie konkretnie gdzieś tam na spławik czy coś, nie, nie rażąc innych rybaków, wędkarzy w okolicy, tak jak na przykład ten Acebeam, jakbym poświecił, no to mam całe jezioro wzdłuż i wszerz oświetlone. No i tak oto przeszedłem się z tą latarką na próbę z tym Haikelitem. No i jednak no to, to się nie nadaje na potrzeby mm, takiego, no powiedzmy, stróża nocnego czy jakichś tam innych służb mundurowych, no chyba że do jakichś specyficznych mm, zadań, do jakiegoś wskazywania czegoś, śledzenia czegoś słupem światła, to to jest dobre, ale no mimo że to ma jakąś tam poświatę oprócz tego punktu, który i tak jest szerszy niż, niż ten pierwszy mój szperacz, ale to mimo wszystko jest światło no drażniące. Za mało tego światła jest na boki, za słabe jest to światło boczne, a ten rażący punkt za bardzo razi, odbijając się od pobliskich obiektów i to światło jest takie drażniące, dlatego takich latarek szperaczo podobnych no nie polecam do, do chodzenia yy, na przykład w takich warunkach jakichś tam zakładowych czy, czy miejskich, bo to się nie nadaje do tego. Tym to można sobie tylko poświecić przez, przez okno czy przez balkon z wieżowca, wskazując jakieś tam konkretne obiekty, yy, obserwując coś w oddali. Yy, a na potrzeby takie zakładowe jednak ten Acebeam No ogólnie na potrzeby takich zwłaszcza stróżów nocnych jak ja, ten Acebeam jest o wiele lepszy. To jest taki piękny rozlew światła, jak, jak dzień mam przed sobą, wszystko po szerokości jest pięknie widoczne. No dlatego chodząc tym Haikelitem od razu odczułem dyskomfort, więcej jej na obchody nie zabiorę, bo to jest bez sensu. Jednak do pracy Acebeam jest o wiele lepszy. Tutaj świecąc mam światło praktycznie pod nogami, o nic się nie potknę, a tym muszę sobie wymachiwać pod nogi, przy czym ten środek taki wyostrzony, ten szperaczowy taki promień za bardzo razi i to i, to i tak jest taka dysproporcja tego światła, że no to, to nie jest na takie potrzeby. Ale jeszcze mm, wezmę Wam przez okno, poświecę, pokażę tą różnicę, bo chyba tak jeszcze bezpośrednio tych latarek ze sobą nie porównywałem. Znaczy tam wczoraj na testach świeciłem trochę tym, trochę tym, ale pokażę Wam tutaj na przykładzie zakładu. Na przykład jak świeci Acebeam, jak pięknie rozlewa to światło po całym obszarze. O, zobaczcie, jak wszystko jest widoczne wszerz. Kurczę, już mi bateria się rozładowuje. Po wczorajszych testach jej nie ładowałem, no ale i tak jeszcze można świecić, może nie osiemdziesięcioma tysiącami lumenów, ale, ale dwadzieścia trzy tysiące lumenów jeszcze. To i tak jest za dużo, bo ja po zakładzie chodzę maksymalnie z jedenastoma tysiącami lumenów. To no, w przypadku bardziej skupionych latarek to już by było za dużo, ale przy takim rozlewie światła na boki jedenaście tysięcy lumenów to jest fajne światło. Chodząc sobie w pracy mm, mam dzień na całej szerokości. A zobaczcie na Haikelite, jaki jest promień. No tylko włączyłem, to jest jakaś słaba moc. Już ten punkt tam w oddali świeci jaśniej niż yy, w Haikelite nawet na dwudziestu trzech tysiącach lumenów, ale co z tego, że tylko ten punkt, poza tym prawie nic nie jest oświetlone. Z lekka tylko te białe obiekty tutaj takim wąskim pędzlem światła są o, o, oświetlone. Chcąc je jaśniej doświetlić, to już zbyt duża moc jest do tego potrzebna i ten środek tam jest za bardzo wyeksponowany na takie potrzeby, no, świecenia z bliska do stu metrów, bo tutaj mam teren zabudowany i z bliska takie światło jest bez sensu. No ale za to, no, no to jest, jak wiadomo, no ja, ja się nastawiałem na to, że to będzie latarka dystansowa. Wiadomo, że do pracy hmm, nie bardzo mi potrzebna, ale jeśli chcemy się skupić na jakichś obiektach w oddali, dobrze je doświetlić, no to to jest bardzo dobra latarka. Hmm.
No i to na tyle, no. Także zmykam, hejka.